No na pewno po tym czasie długiej przerwy trzeba wiele rzeczy powtarzać, przypominać. Jeżeli chodzi o taktykę, to na pewno dużo rzeczy mieliśmy fajnie wypracowanych i zawodnicy o nich pamiętają, natomiast no, trzeba to przenieść też na trening, żeby powtórzyć pewne mechanizmy, żeby się zawodnicy lepiej rozumieli, no bo wiadomo, że po takiej przerwie nie wszystko jest idealne, ale no staramy się, żeby w każdym treningu na to zwracać uwagę, co, co chcemy egzekwować, jak chcemy grać, żeby, żeby każda gra, czy każda, czy gra powiedzmy wewnętrzna wyglądała coraz lepiej i żeby zawodnicy się po prostu lepiej rozumieli i żeby nasza płynność gry była w miarę dobra na ten e, pierwszy mecz.
Dwa! Tak jest. Ale Jeszcze raz.
Ale nieszczęście. Ale tu ją pyk, stłamsił ją.
Prawa.
Nie, myślę, że mentalnie to wiadomo, że oni czekali na okres treningów bardzo długo, więc tutaj nie ma takiej potrzeby nikogo do motywacji. Wiemy też, o co gramy, wiemy, w jakim miejscu jesteśmy i ile nam zostało, żeby, żeby zakończyć sezon z, z, naszym, z naszym celem. Natomiast wiadomo, że zmęczenie się też narasta w pewnych dniach, tak na przykład w wtorek, środa myślę dość mocne, więc zawodnicy też odczuwają, ale potem w całym tygodniu mamy tak rozplanowane obciążenia, żeby też był czas na regenerację.
Brawo! Brawo Gutek, brawo, brawo chłopaki!
Dobre, Gutek.
Dobre, dobre.
Tak, znaczy idziemy takim cyklem startowym, yy, więc każdy dzień powiedzmy jest dostosowany tak samo, jakby to było w przypadku trwającej ligi. Mm, czyli dzisiaj teoretycznie był taki dzień czwartkowy, jutro mamy niby piątek, yy, później mamy w sobotę taką grę przewidzianą taką już pod, pod mecz i, i potem już typowo tydzień przygotowawczy pod, pod Skrę Częstochowa i, i ten pierwszy mecz sezonu. Na pewno jest różnica w każdej lidze, tak? Oglądając Bundesligę czy, czy inne ligi, które ruszają, no to można odnieść sparingową atmosferę i na pewno taka też będzie nam towarzyszyła. Kwestia, żebyśmy po prostu byli na tyle wewnętrznie zmotywowani, żeby nam to nie przeszkadzało, aczkolwiek no nie da się ukryć, że z taką publiką, jaka jest na Widzewie, no to wiadomo, że puste trybuny to jest kolosalna różnica i nic tego nie zastąpi.
To tylko po lodzie trzeba dać.
Tak, na pewno wiedzą, że no, ta przerwa spowodowała jakieś braki, tak? I każdy chce doskonalić, żeby jak najlepiej się przygotować, więc tutaj każdy trening myślę, że wykorzystują na, na sto procent, czy czas po treningu, czy zostają nawet po treningach, żeby pewne elementy doskonalić, także myślę, że no bo tutaj wygląda to na, na takim dobrym poziomie. Jasne, na, na pewno z czego brakuje piłkarzom czy trenerom, to też jest cała szatnia i ta otoczka wewnętrzna, tak? Czyli praca taka codzienna, to, że zawodnicy ze sobą przebywają w szatni i, i ta atmosfera jest taka niepowtarzalna, więc myślę, że tego też najbardziej brakowało wszystkim. Jednak jest to sport zespołowy i no, szatnia piłkarska jest specyficzna, więc kto, kto w niej funkcjonuje już od wielu lat, więc <laughs> wie, że to no, jej może na pewno bardzo brakować. Tych relacji między nimi i tego, jak się tam czują, to, to jest ważny, ważny element.
Ja, ja staram się żyć normalnie, myślę, że zawodnicy też. Im mniej telewizji oglądam, tym lepiej. <laughs> Także no nie, no piłka po, pozwala nam tutaj w ogóle nie myśleć o tym, co się działo, czy coś się, co się dzieje. Staram się po prostu żyć codziennością i przygotowaniem do każdego treningu i meczu, także yy, i sztab, i, i zawodnicy są skoncentrowani na tym, co jest tu i teraz na boisku, więc fajna odskocznia, że nie myślimy o tym, co, co się dzieje dookoła.